Już raz prawie to wszystko stracił. Pięć lat temu wyjechali do Szwajcarii, by zacząć wszystko od nowa, a on znów balansował na krawędzi. Dlaczego w ogóle ryzykował, że znów może wszystko spieprzyć i wziąć to cholerne zlecenie? Przysięgał przecież, że skończył z tamtym życiem. To, że za wszelką cenę dążył do sprawiedliwości i udowodnienia wszystkim, że ma rację, przepłacili prawie życiem. Hej, hej, moi drodzy, w ten nieco senny, wiosenny, majowy dzień wita was Olga z Wielkiego Buka. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, kochani, Polska kryminałem stoi, ba, stoi kobiecym kryminałem na dokładkę i mogę to udowodnić. Zresztą nie będzie to już pierwszy raz na Wielkim Buku, gdy taki dowód się właśnie pojawi. Dzisiaj będzie o cyklu kryminalnym, którego akcja rozgrywa się w Szwajcarii. I nie, to wcale nie jest przypadek, dlatego że tak, nasza autorka pochodzi z Polski, ale od kilku lat pracuje i mieszka właśnie w Szwajcarii. I ma również co nieco do przemycenia z tego tematu w swoich książkach, co mnie ogromnie zafascynowało. Przed Wami cykl kryminalny z detektywem Sauerem, Kraina złotych kłamstw i Dolina straconych złudzeń Anny Górnej, książki, które recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czwarta Strona. To jest trochę tak, jakby zajrzeć za kulisy zupełnie innego świata, tylko ta zbrodnia pozostaje tak samo nieodgadniona. Aha, i to jest cykl, to znaczy dwa pierwsze tomy cyklu, bo cykl się kontynuuje, ale opowiem Wam dzisiaj o nich oczywiście bez spoilerów, więc bez obaw zapraszam do oglądania. Niewielki kurort, do niedawna znany przede wszystkim właśnie z fantastycznych warunków narciarskich, siedziby Światowego Forum Ekologicznego oraz tego, że pochodziła stąd czołowa szwajcarska himalaistka i alpinistka, kojarzył się teraz z jednym, grasującym po górskich szlakach szaleńcem. Pięć lat temu były policjant Piotr Sauer został zmuszony, by opuścić Polskę. Ktoś w zemście podpalił jego rodzinny dom. Chciał zabić i jego, i jego rodzinę. Ledwo uszli wtedy z życiem. Wyjechali, nie oglądając się za siebie. Zamieszkali w Szwajcarii. Nowe życie, nowa praca, nowy Piotr. Ale czy na pewno? Kiedy zakłada prywatną agencję detektywistyczną w Zurychu, nie spodziewa się, że wkrótce będzie znowu musiał stawić czoła tym najgorszym ludzkim instynktom. Rozgrzeje się prowadząc sprawę młodej, wschodzącej gwiazdy kina, młodego aktora, który zmaga się z najgorszymi oskarżeniami. Czy to możliwe, że jest tak naprawdę niewinny? W Krainie złotych kłamstw niczego i nikogo nie można być pewnym. A teraz? A teraz ośrodek wypoczynkowy w małej dusznej miejscowości alpejskiej Niederwalden i seria niewyjaśnionych morderstw. Piotr wyjedzie do Doliny Straconych Złudzeń, miejsca, w którym <laughs> milczenie jest złotem. Tutaj każdy jest podejrzany, a pozornie sielankowa rzeczywistość skrywa te najmroczniejsze i najbardziej podłe sekrety.
Tak jak wspomniałam na początku, cykl z detektywem Piotrem Sauerem to trochę jak, słuchajcie, bilet do zupełnie innego świata. Szwajcaria, Szwajcaria widziana okiem kogoś, kto Szwajcarem rodzonym nie jest, okazuje się być krajem o bardzo specyficznym posmaku. I nie, nie jest to posmak czekolady. Z jednej strony to miejsce bardzo otwarte, wielokulturowe, pełne szacunku, pełnej takiej drobiazgowej grzeczności. Czyste ulice, uprzejmi ludzie, życie na wysokim poziomie. Próżno jest tutaj szukać syfiastych zaułków czy żebrzących bezdomnych na ulicach. Przestrzenie są minimalistyczne, eleganckie, zadbane w ten bardzo charakterystyczny sposób. Morderstwa, ciężkie przestępstwa to jest szok, to jest niedowierzanie, to jest nagła rysa, nagły wyłom w tym bezpiecznym poczuciu komfortu. Warto jednak tutaj zajrzeć pod podszewkę. Z drugiej bowiem strony Szwajcaria to są wystudiowane pozy, to jest taka charakterystyczna maska grzeczności, którą ten kraj przybrał na potrzeby swojego światowego wizerunku. To nie tylko bogaty Zurych, to nie tylko kurorty alpejskie, to także przede wszystkim zwykli ludzie, którym być może wcale tak widowiskowo się nie dzieje. Widać skazy, widać pęknięcia na tej właśnie pocztówce. Tym bardziej stają się one widoczne, gdy przyjrzymy się zbrodni. No właśnie, zbrodnia bowiem, słuchajcie, okazuje się mimo wszystko jednak być bardzo podobna bez względu na miejsca, bez względu na szerokości geograficzne. To jest ludzka natura, której ciemność tak naprawdę wciąż pozostaje niezbadana. To są słabości, to są bolączki, którym każdy tak naprawdę może ulec wbrew oczekiwaniom. I oba pierwsze tomy tego cyklu ukazują właśnie to podwójne oblicze Szwajcarii, te dwie strony szwajcarskiego medalu. Kraina złotych kłamstw, pierwszy tom rozpoczynający ten cykl, to jest, słuchajcie, zbrodnia z wyższej półki. Bogaci, wpływowi ludzie i ich bogate, wpływowe problemy. Kłamstwa i pieniądze, świat wyrafinowanej aktorskiej gry. Wisienką na torcie jest tutaj inspiracja prawdziwą zbrodnią, a w zasadzie y, historią prawdziwego zaginięcia, sprawą, która pozostaje niewyjaśniona do dziś. Natomiast Dolina straconych złudzeń, najnowszy tom właśnie tego cyklu, to jest podróż do małego, dusznego alpejskiego kurortu. Niederwalden, stworzone, to jest fikcyjne miasteczko stworzone na potrzeby właśnie tej powieści, okazuje się być taką samą prowincją jak wszędzie. No a jej mieszkańcy, jak to mieszkańcy małych, dusznych miejscowości, lubią trzymać swoje sekrety blisko, bliziutko. Wyjątkiem są tutaj, słuchajcie, zjawiskowe alpejskie krajobrazy, z których Anna Górna korzysta ile wlezie. Można się nasycić czytając widokami, których nawet ta zbrodnia nie jest tu w stanie przysłonić. Autorka buduje w obu częściach nastrój tajemnicy, wciąga nas w swoją intrygę. Robi to w sposób przemyślany I taki, że chcemy kontynuować. Bardzo zręcznie podkręca napięcie. Widać, że robi to z przyjemnością i to jest tutaj w tym najlepsze. Widać i czuć, słuchajcie, tę radość, radość pisania, radość tworzenia podczas lektury. To są kryminały zresztą też z pomysłem, dlatego że one są inne, inne właśnie ze względu na tę zagraniczną perspektywę. Klasyczne w formie, pozbawione takich natrętnych dłużyzn, a jednocześnie również pozbawione makabrycznych opisów. Wszystko wyważone, wszystko lekkie, wszystko dopracowane i zamknięte, jak w tym szwajcarskim zegarku. I myślę, że nazwisko Anny Górnej warto, słuchajcie, dopisać sobie, jeżeli jesteście miłośnikami opowieści o zbrodni, powieści kryminalnych właśnie, a ja liczę na to, że detektyw Piotr Sauer powróci. I to powróci wkrótce. Kraina złotych kłamstw i Dolina straconych złudzeń, dwa tomy do wygrania w naszym konkursie z wydawnictwem Czwarta Strona. A pytanie konkursowe to istna prościzna, a mianowicie z czym, z kim kojarzy Wam się Szwajcaria? Z kim lub z czym kojarzy Wam się Szwajcaria? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem, też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube'a, który pojawia się raz na kilka tygodni. Uwielbiam odkrywać nowe nazwiska polskiego kryminału. To nazwisko Anna Górna jest tym bardziej oryginalne właśnie, że Anna Górna mieszka na co dzień w Szwajcarii. Tam również pracuje, no i tam tworzy i Szwajcaria ją zainspirowała. Ogromnie podoba mi się ta perspektywa, inna perspektywa na Szwajcarię, która wydaje mi się ogromnie taka wystudiowana, właśnie upozowana, ucharakteryzowana. A tutaj jednak ten idealny obraz trochę pryska, trochę się trzaska, wiecie o co chodzi. Anna Górna pokazuje jednak zbrodnię, zbrodnię, która w Szwajcarii jest czymś bardzo niecharakterystycznym, jest szokująca, wywołuje takie poczucie bardzo silnego dyskomfortu, właśnie ze względu na to, że jednak no u nich no to to nie wypada, <laughs> że tak powiem. Ukazywać ciemną stronę ludzkiej natury to nie wypada. Tam wszystko jest właśnie czyste, minimalistyczne, uporządkowane. A jednak zbrodnia, jednak te mroki ludzkiej natury to wszystko zaburzają. A co jest najgorsze? Chaos, chaos, chaos właśnie. I ten chaos wprowadza do szwajcarskiego świata Anna Górna w bardzo wyjątkowy sposób, moim zdaniem. Piotr Sauer, zresztą również bohater bardzo ciekawy, bohater po przejściach innych niż zazwyczaj, jednak jest to również bohater po przejściach, czyli ten charakterystyczny motyw zostaje zachowany. No i więcej Wam nie będę zdradzać, chciałabym, żebyście sięgnęli właśnie po oba te tytuły. Zachęcam Was najserdeczniej, możecie również poczytać o tych książkach na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia, pa pa!